Rozumiem, że jakbym zostawiła tam szczoteczkę do zębów, albo jakbym zostawiła tam swoje dokumenty, albo jakbym zostawiła tam cokolwiek innego, to wy nie przekazujecie tych informacji. Ale to nie jest szczoteczka do zębów.
To jest tłumik do broni, tak.
Nadal. Jak słyszę, że nasze służby, niezależnie od tego, czy było to w roku 90, czy w 2025, czy w którym, myślą sobie, sprawdzimy, co robi Mosad i Mosad się nie zorientuje, to sobie myślę, panowie, za mało filmów albo za dużo filmów.
Przyjeżdża z poczty kwiatowej piękny bukiet kwiatów z liścikiem. No i tam z życzeniami i nagle patrzy, a podpisane jest Hester Moffett.
Imię, nazwisko, tak? Małżeństwem jesteśmy od prawie 20 lat. Codziennie rozmawiamy ze sobą o polityce.
Tropimy kulisy władzy, odkrywamy nieznane fakty, weryfikujemy teorie spiskowe.
Zapraszamy na podcast W związku ze śledztwem. Dominika Długosz-Gierszewska.
I Mariusz Gierszewski.
Witamy Państwa bardzo serdecznie po przerwie wywołanej kolejnymi koncertami mojego małżonka w naszym podcaście małżeńsko-polityczno-śledczym W związku ze śledztwem. Ja nazywam się Dominika Długosz-Gierszewska.
A ja nazywam się Mariusz Gierszewski, jestem dziennikarzem Radia ZET.
A ja zapomniałam powiedzieć, że jestem z Newsweeka. Mam nadzieję, że Państwo to pamiętają.
Na pasku pójdzie.
Witamy w kolejnym odcinku. Jak powiedziałam, po przerwie. No i znowu mamy trochę rzeczy związanych z naszym ulubionym miejscem w Warszawie, czyli z lotniskiem na Okęciu, z lotniskiem imienia Fryderyka Chopina. Kochanie, coś ty tam znowu wygrzebał.
No, to ja może trochę się cofnę, bo mieliśmy do tej pory już takie historie jak zagadkowy wybuch walizki w sortowni bagażu, w którym miał być suchy lód, a później opowiadaliśmy Państwu o zapaleniu się śmieciarki na lotnisku, też bardzo zagadkowym. No i mamy teraz kolejne bardzo niebezpieczne i zagadkowe zdarzenie. Otóż w hotelu, który leży tuż przy lotnisku, znaleziono tłumik do karabinu.
Ale do karabinu? Tak?
Otóż no, z opisu, jak opisują to moi informatorzy, wynika, że nie jest to tłumik do broni sportowej, tylko jest to tłumik, który waży około pół kilograma, ma 26-27 centymetrów i tak jak ja opowiadałem to ekspertom od broni, no to stwierdzili, że rzeczywiście to jest raczej tłumik do karabinu automatycznego albo do broni snajperskiej.
Mhm. Mhm.
No i to jest...
Ten hotel, poczekaj, bo jak się podjeżdża pod odloty, to po prawej stronie jest terminal, prawda? A po lewej jest ten, jest jeden z tych hoteli, okej.
Są dwa... Jest jeden z tych hoteli, nazywa się Renaissance Warsaw Airport Hotel. On należy do polskiego holdingu hotelowego, czyli do państwowej sieci.
Mhm. Mhm.
No właściwie jak oni się nawet tak reklamują, że on leży 67 kroków od tych wejść do hali odlotów. To on jest...
No troszkę blisko.
No, hotel ma okna, więc na ten podjazd, na odloty.
Mhm.
Ma okna też częściowo na tą płytę, skąd odlatują rządowe delegacje.
Mhm.
To stamtąd też to widać. No, jak rozmawiałem z osobą, która kiedyś tam pracowała, no to ma co prawda zamknięte, nieotwierane okna, ale te okna nie są pokryte żadną folią antywłamaniową, czyli jak ktoś sobie chce tam jakąś dziurkę zrobić, to sobie zrobi w tym oknie.
Tak, proszę państwa, ja znowu jem. Mhm.
Ale to jakby abstrahując, bo nic nie chcemy sugerować. Chcę tylko powiedzieć, że w takiej przestrzeni ogólnie dostępnej, czyli w toalecie tego hotelu 10 czerwca o godzinie, <laughs> nawet wiem, że godzinie 17, po prostu znaleziono tłumik do broni.
Mhm.
Oczywiście włączyły się zaraz wszystkie służby, służby specjalne i policja. Policja, Komenda Stołeczna Policji się tym zajmuje. Oddano ten tłumik do badania do Centralnego Laboratorium Kryminalistycznego Policji, gdzie, żeby ustalić, czy po pierwsze był używany, po drugie, do jakiego rodzaju amunicji go wykorzystywano, o ile w ogóle. Także wysłano, z tego co mówią moi informatorzy, do zapytania wszędzie do Straży Granicznej, czy go gdziekolwiek zarejestrowano.
Czy to nie wy żeście zostawili, tak?
Nie. To jest inna kwestia. Czy go gdzieś zarejestrowano? Taki tłumik ma swoje numery. Te numery wskazują na to, że jest to tłumik ukraiński.
Mhm. Mhm.
No więc w takim razie pierwsza hipoteza, czy wjechał legalnie przez granicę. Więc jakby sprawdzane jest to.
Mhm.
No, oczywiście, jak zwykle Agencja Bezpieczeństwa Wewnętrznego nic nie mówi.
No wiesz, to jak mówi, że nic nie wie i nie będzie mówić.
Na Polski Holding Hotelowy, który jest właścicielem tego hotelu, też mówi, że nie przekazuje informacji w sprawie rzeczy znalezionych w hotelach. No a
<laughs> Przepraszam, ale to nie są, że... Znaczy, okej, proszę państwa.
znaczy to nie jest walizka <laughs> albo szczoteczka do zębów.
Proszę państwa, ja rozumiem, że jakbym zostawiła tam szczoteczkę do zębów, albo jakbym zostawiła tam swoje dokumenty, albo jakbym zostawiła tam cokolwiek innego, to wy nie przekazujecie tych informacji. Ale to nie jest szczoteczka do zębów.
To jest tłumik do broni, tak.
Nadal.
To jeszcze raz to powiedzmy. Tego się nie znajduje wszędzie. Znaczy, wiesz, że w Stanach Zjednoczonych w ogóle tłumiki są zabronione. To znaczy jakakolwiek próba zakupu tłumika do broni od razu rodzi reakcję FBI, dlatego że Od razu można założyć, że to nie jest do samoobrony, tak? To nie służy do samoobrony, tłumik do broni, więc tam jest w ogóle bardzo ściśle monitorowane.
No dobra, ale wiesz co, prawo dotyczące broni w Stanach Zjednoczonych to nie jest wzorzec Sèvres, do którego chcemy dążyć, więc nie wiem, czy to jest dobry argument.
Chcę tylko powiedzieć, że to nie jest zabawka.
Tak.
Że to nie jest zabawka. I eksperci, z którymi rozmawiałem, oczywiście podkreślają, że no mało prawdopodobne jest, że to był jakiś wypadek przy pracy, czyli był tam jakiś po prostu płatny zabójca, <laughs> który no nie wykonał zlecenia, no bo o niczym takim nie słyszeliśmy, ale uciekając, składając broń, zostawił tam w toalecie <laughs> tłumik.
A poza tym mył ręce, odłożył sobie na brzeg umywalki i ojej, zapomniał.
Ojej, i nagle mu spadło, może nie wiem, gdzieś zawieruszyło się. Nie, nie. Raczej zakładają, że może być to prowokacja obcych służb, które chciały nam znowu coś powiedzieć, albo przestępcze porachunki.
Mhm.
Tak, wynik przestępczych porachunków.
Mhm.
I tutaj przypominają, że w maju nasi warszawscy policjanci zatrzymali jednego z najbardziej poszukiwanych gruzińskich przestępców, tak, który określany jest mianem jako wor w zakonie. No to w slangu tym przestępczym to jest taki książę, taki gangster, który ma wyjątkowy autorytet i on tutaj jechał do Polski na podrobionym paszporcie, no i miał wykonać jakiegoś zlecenia, czyli zabójstwa, ale został wcześniej złapany.
Mhm.
Złapano jeszcze z nim 5 mężczyzn, odkryto właśnie broń, odkryto narkotyki i także specjalne jakieś zagłuszarki potrzebne przy kradzieżach samochodów, czyli może planowano ukraść jakiś samochód przed tym wykonaniem tego zlecenia. No w każdym razie to miała być mokra robota. No i właśnie ci eksperci mówią, słuchaj, może to jest z tym związane, bo ten hotel przy lotnisku to jest taki troszeczkę przejściowy, prawda?
Mhm. Tak.
Ludzie przylatują, wylatują, tam można się łatwo z kimś spotkać pod pretekstem, że ja wylatuję, ty przylatujesz, mijamy się i tak dalej.
No jak masz parę godzin, wiesz. Mhm.
Może ten tłumik to po prostu przywiózł jakiś kurier i miał komuś zostawić. Ktoś miał wejść do tej łazienki i ten tłumik potem wziąć. No tylko, że nie wiem, weszła...
Ale korki w Warszawie, remont, nie zdążył.
No ale weszła sprzątaczka. <laughs> Może było tak, może weszła sprzątaczka z mopem i patrzy, o, coś leży. <laughs> Więc może to stąd. Natomiast ten hotel pojawiał się już w mediach. Nie wiem, czy sobie przypominasz.
Nie.
Kilka lat temu była tak zwana afera hotelowa, to Gazeta Wyborcza opisała, że pan Bartosz Kramek z Fundacji Otwarty Dialog uważał, że był w 2019 roku podsłuchiwany przez służby specjalne w hotelu należącym do właśnie PHH i to właśnie chodzi o ten hotel.
Mhm. I to chodziło o ten hotel? Mhm.
Rzekomo, no nie wiemy.
Twierdził także, że miał świadka, no i rzeczywiście potem się jako informator się ujawnił były dyrektor do spraw bezpieczeństwa tego polskiego holdingu hotelowego, Robert Ziółkowski. On nawet w Sejmie się później pojawiał i o tym mówił. No, twierdził, że miał zlecenie od samego wiceministra Macieja Wąsika do właśnie inwigilacji Bartosza Kramka, założyciela Fundacji Otwarty Dialog. I ten kierownik do spraw bezpieczeństwa utrzymywał, że właśnie to pan minister Wąsik kazał zbierać informacje na Kramka, bo to była Otwarty Dialog była opozycyjna wobec Prawa i Sprawiedliwości, no i w związku z tym no, chodziło o jakieś znalezienie tam jakichś kompromatów, tak?
Mhm.
To wszystko tam się zakończyło, znaczy nie zakończyło, zdaje się, że trwa w sądach, bo Polski Holding Hotelowy stanowczo zaprzeczył tym doniesieniom, twierdził, że nie było tam żadnych nielegalnych działań, a temu byłemu pracownikowi zarzucono rozpowszechnianie nieprawdziwych informacji.
No oczywiście.
No ale tylko wspominam o tym, że to już ten hotel już się pojawiał.
No ale wiesz co, no to, że w hotelach się montuje podsłuchy albo w ogóle robi się rzeczy w hotelach, to nie jest nowość specjalna, tak?
No, akurat ten hotel to powinien być jak najbardziej objęty
Nawet kontrolą, powiedziałabym, nadzorem kontrwywiadowczym, bo to jest takie miejsce, że naprawdę przesiadkowe miejsce dla różnej maści szpiegów, przestępców i tak dalej.
nadzorem służb jak najbardziej. Tak, no naprawdę, tak jak mówimy,
No to jest
no to jest właściwie, on jest w progu lotniska, tak?
tak.
Wiadomo, jak to wygląda. Natomiast jeszcze tutaj jako ciekawostkę ci powiem, ciekawostkę historyczną, może nasz taki kącik historyczny też otworzymy w związku ze śledztwem.
<laughs> Tak, zróbmy kącik historyczny.
Rozmawiając z tymi ekspertami, właśnie opowiedzieli mi o takim znalezisku z czasów operacji Most. Bardzo daleko się sięgamy, bo to są lata, początek lat 90., 90, 92 rok.
Mhm.
Tak zwana operacja przerzutu ponad 40 tysięcy Żydów z ZSRR i Rosji do Izraela, gdzie inne państwa tam zrezygnowały, bo oczywiście było duże zagrożenie terrorystyczne, że państwa arabskie będą przeciwdziałać i rzeczywiście tam się działy różne rzeczy i Węgry zrezygnowały, jeszcze ktoś tam zrezygnował, a Polska pod rządami Tadeusza Mazowieckiego zdecydowała się na to.
Przez Polskę, tak. Mhm.
Uczestniczyły w tym wszystkie polskie służby, a nawet Art B Gąsiorowskiego i Baksika uczestniczyło w...
No, izraelskie związki nie są zaskoczeniem.
I kiedy po prostu ci emigranci pojawiali się w Warszawie, tutaj byli przywożeni, byli przez chwilę trzymani w takim specjalnym hotelu, a potem wiezieni w eskorcie takiej tajnej na lotnisko, wsadzani do samolotów.
Mhm.
No i oczywiście
Nie używajmy sformułowania byli trzymani, tylko przebywali w hotelu <laughs> specjalnie na ten cel przygotowanym.
tak jest. I przylecieli do Polski oficerowie w ogóle wszystkich możliwych izraelskich służb. Mosadu, Shin Bet i jeszcze jakiejś jednostki specjalnej wojskowej.
No i tutaj byli zakwaterowani w różnych miejscach w Warszawie, bo ta operacja, no tak jak powiedziałem, trwała dosyć długo. Ale oczywiście nasze służby postanowiły po cichu ich tam sprawdzać i inwigilować i od czasu do czasu tam wpadały na takie tajne przeszukanie.
Wiesz co, jak słyszę, że nasze służby, niezależnie od tego, czy było to w roku 90, czy w 2025, czy w którym, myślą sobie, sprawdzimy, co robi Mosad i Mosad się nie zorientuje, to sobie myślę, panowie, za mało filmów albo za dużo filmów.
Myśleli, że się nie zorientują. No więc, no i tam oczywiście w tej relacji jest, że tam w tych pomieszczeniach był bałagan i znaleziono tam jakieś naboje i tak dalej. Oczywiście nasi spece też musieli te naboje jakoś tam popacać, pomacać.
<laughs> Pomacać oczywiście.
No i potem się okazało, że nagle wszyscy zaczęli chorować bardzo na oczy i mieli słabe wyniki krwi i zaczęli chorować. No i się okazało, że to była taka podpucha, bo te naboje były posmarowane rtęcią, specjalnie zostawione przez Mosad.
Mhm. Znaczy po prostu Mosad wiedział, że oni im tam przyłażą, tak?
I będą macać i w związku z tym zostawili im takie ostrzeżenie, słuchajcie, nie macajcie, dobrze?
I będą macać. No właśnie.
<laughs> Więc, ale to tak zupełnie na marginesie, ale ta historia była tak smaczna, że musiałem ją Państwu opowiedzieć.
Nie dotykać.
Wracam do lotniska, ponieważ lotnisko Chopina jest kopalnią.
Mhm.
Jest kopalnią, wiesz?
O Boże kochany.
Naprawdę. Co ostatnio, jaki mieliśmy ostatnio problem, jak wylatywaliśmy? Pamiętasz?
Jak wyletowa...
Z czym mieliśmy problem?
Ze mną, jak zawsze, na bramce.
Nie, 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 to zawsze, ale inne.
<laughs> Poczekaj, z czym mieliśmy problem, jak żeśmy wylatywali ostatnio?
Z parkingiem.
Z parkingiem, tak.
Tak.
Mieliśmy problem, mieliśmy gigantyczny problem z parkingiem, bo parkingi po prostu na lotnisku Chopina nie działają.
A no po tym jak parking P1, ten główny, został zamknięty z powodu złego stanu technicznego. O tym też chyba opowiadaliśmy już, o tym, że zaniedbano, nie było w odpowiednim czasie rozpoczętego remontu i tak dalej.
Mhm.
W związku z tym nadzór budowlany musiał zamknąć. No i w tej chwili jest tam jeszcze większa katastrofa parkingowa niż była do tej pory, bo zawsze tam było słabo z parkingami.
Mhm.
Ale do czego zmierzam? No i słuchaj, powstało bardzo dużo tych parkingów prywatnych wokoło lotniska i właściciele tych parkingów przy lotnisku ostatnio protestowali, bo pojawił się pomysł podwyżek opłat za wjazd do tej strefy Kiss and Fly, bo oni tam parkujesz sobie, a oni cię...
Mhm. Nie parkujesz sobie, tylko właśnie podjeżdżasz KISS. Właśnie o to chodzi.
Nie, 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 ale ci właściciele, parkujesz u panów gdzieś tam na parkingu, na placu, oni cię wsadzają do busa i wiozą cię na ten Kiss and Fly.
No tak. Tak.
No ale po pierwsze tam jest jakaś liczba, ile razy możesz wjechać tym busem, a po drugie, no jeżeli dłużej stoisz, to już tam są pewne opłaty.
Mhm.
No i PPL, lotnisko postanowiło, ma taki pomysł, żeby podnieść te opłaty.
Mhm.
No i właściciele tych parkingów zaczęli protestować, pojawiło się tam Stowarzyszenie Parkingów Lotniskowych, założone nomen omen kilka miesięcy temu, a nawet zaczęli grozić, że zablokują, że będzie jakiś protest i tak dalej.
No tylko jak się temu zacząłem przyglądać, to wyszło na to, że to Stowarzyszenie Parkingów Lotniskowych to chyba jakoś tak o wszystkim nie wie, bo jakoś może powstało ostatnio i tak dalej. Tam przedstawiciel, który się pojawiał, pan Łukasz, to jak spojrzałem w KRS, to też te firmy założył na początku tego roku i tam w zeszłym roku pod koniec.
Mhm. Jakoś niedawno, tak? Aha.
No może dlatego nie wiedzą o wszystkim, ale do czego zmierzam? Zmierzam do tego, że pojawiły się takie głosy, że ponoć część tych parkingów nie należy do Polaków. Po prostu przejmują je obywatele innych krajów. I jest tam jakby niepokojąca sytuacja.
Gdyż są to kraje ze wschodu. Przeważnie raczej mało Szwajcarów zakłada parkingi przy Okęciu.
Tak. Podobno nawet poszły jakieś pisma do SKW i ABW w tej sprawie, że właśnie tam jest jakieś przeciąganie liny i przejmowanie tych parkingów.
Mhm.
Nie chcę nic sugerować, że oczywiście, że to Stowarzyszenie Parkingów Lotniskowych ma coś z tym wspólnego, tylko mówiłem, że może po prostu nie wiedzą o tym problemie, więc ja im chciałem tutaj to przekazać. No i słuchaj, teraz dochodzimy do elementu ludzkiego.
No.
Jedna z pracownic PPL-u postanowiła zabawić się w detektywa. Wsiadła na rower i sobie zaczęła jeździć po tych parkingach, robić sobie zdjęcia, wypytywać, jak to jest właścicielem, może takiego ciecia na parkingu na przykład.
Mhm. Mhm.
No i tak, bawiła się w detektywa. Po jakimś czasie, niedługo,
Już czuję, że się nie pobawi specjalnie długo.
przychodzi kurier do niej z kwiatami, z poczty kwiatowej.
Mhm. Ale do niej, do PPL-u?
Tak, do pracy. Przyjechał kurier z kwiatami.
Ale ona sobie tak jeździła na tym rowerze, tak rozumiem tam...
No w czasie wolnym może, no tak sobie postanowiła, tak, że pojadę, dowiem się, co tam chodzi, o co tam chodzi.
Okej. Leginsy, słuchawki i pedałuje po... Okej. Mhm.
No i przyjeżdża z poczty kwiatowej piękny bukiet kwiatów z liścikiem. No i tam z życzeniami i nagle patrzy, a podpisane jest Hester Moffett.
Imię, nazwisko, tak? No.
Ja nie wiem, czy ty pamiętasz, ja też nie pamiętałem, więc dlatego posłużyłem się <laughs> tutaj Wikipedią.
Nie. No.
To jest fikcyjna postać z filmu Milczenie owiec. Mężczyzna, który udawał kobietę i któremu dr Lecter obciął głowę i wsadził do słoika i trzymał później w garażu z taką kartką Miss the rest of me.
Mhm.
I ona, a jeszcze ten podpis napisany był cyrylicą, bo widziałem akurat, więc zaręczam.
Wow.
Więc dostała taki prezent, no i teraz, jak rozumiem, zastanawia się, czy to był rzeczywiście prezent od jakiegoś wielbiciela, czy może antywielbiciela.
Milczenie owiec. Oj, oj. Milczenie owiec to po pierwsze jest film, który nie ma w sobie specjalnie wielu romantycznych historii. A po drugie, generalnie myślą przewodnią jest spraw, by one zamilkły.
I to tak.
No może nie powinna właśnie. Może powinna jeździć do lasu na tym rowerze, a nie w jakichś parkingach. <laughs> Ktoś zadbał po prostu o jej zdrowie.
Nie, ale jest to, wiesz, to oczywiście my tu możemy sobie robić żarty, ale ja na jej miejscu po prostu bym się przestraszyła. Najnormalniej w świecie, że dostaję taki prezent z taką sugestią, no to jest tak, wiesz, trochę jak w Ojcu Chrzestnym dostać łeb konia, no.
No, jak najbardziej.
To jest mniej więcej ten poziom zastraszania. Uff, powiedziałabym ostro. Ciekawe z którego z tych parkingów, bo to zapewne ona wie, które sprawdziła, a których nie.
Miejmy nadzieję, ktoś się tym zajmie.
Tak, miejmy nadzieję, ktoś się tym... <laughs> Tak, my znowu.
Rzucamy taką kuleczkę i teraz, drodzy Państwo, to tam jesteście od tych spraw, może się zajmie.
Ale nam się zbiera bardzo dużo kuleczek związanych z Okęciem, więc nie wiem, serio, zajmijcie się tym jakoś.
Tak, bo nie wiem, czy wiesz, ale z tego mojego ulubionego Okęcia bardzo wiele tropów prowadzi także do świata polityki i do tego, co w tej chwili rozgrzewa wielu publicystów, czyli kto wejdzie do nowej kancelarii prezydenta, nowego prezydenta.
Nowego prezydenta elekta Karola Nawrockiego.
Tak.
Tak, i ja wiem, co chcesz powiedzieć.
Otóż,
Wiem, co chcesz powiedzieć, bo też mi się to nazwisko skojarzyło od razu z tymi wszystkimi historiami, które ty mi w domu opowiadasz.
no.
Bo mówimy o panu Wojterze, prawda?
Tak, Stanisław Wojtera, były prezes Polskich Portów Lotniczych.
Mhm.
Bardzo chce wejść do tej kancelarii nowego prezydenta.
No.
Ale myśmy z nim się wcześniej spotkali, ponieważ nowe władze PPL-u, po zmianie władzy w Polsce, złożyły doniesienie do prokuratury na pana Wojterę.
Mhm.
Do prokuratury rejonowej Warszawa Ochota w październiku 2024 i sprawa dotyczyła finansowania Stowarzyszenia Portów Lotniczych V4+, którego prezesem był właśnie i jest Stanisław Wojtera. Chodziło o to, że występował pan Wojtera, prezes Wojtera jakby w dwóch rolach. Był prezesem PPL-u i był także prezesem stowarzyszenia, które było też finansowane przez PPL.
Mhm.
No, ten zarząd PPL-u nowy twierdził, że to były niepotrzebne wydatki, wyliczył to na ponad 500 000 złotych i złożył zawiadomienie do prokuratury, ale 26 maja tego roku prokuratura stwierdziła, że ten czyn nie zawierał znamion czynu zabronionego i umorzyła.
Mhm. No, czyli czysty jest.
I umorzyła, czyli właśnie pan Wojtera całkowicie czysty, z czystym sumieniem może tutaj starać się tak.
Może wchodzić do kancelarii prezydenta Karola Nawrockiego, to wiesz, tu Willa Plus, tu wydatki z PPL-u, no to tak się będzie komponować nieźle całkiem.
Ale tam się też pojawia jeszcze jedno nazwisko, też łączące się z historiami, które opowiadaliśmy, bo też do Biura Bezpieczeństwa Narodowego chciałby wejść, czy stara się, czy jego nazwisko pojawia się tam na jakiejś liście kandydatów, pułkownik Konrad Korpowski.
Mhm.
To był szef Centrum Bezpieczeństwa, Rządowego Centrum Bezpieczeństwa.
Mhm.
No i w ogóle żołnierz wojsk specjalnych, tak, RCB.
RCB. RCB to co państwo dostają SMS-y o burzach czy i tak dalej, ale państwo być może tego nie pamiętają, może to państwu umknęło.
No.
Dostawaliście państwo też SMS-y dotyczące tego, żeby iść na wybory, żeby się nie bać pandemii z RCB właśnie.
Pan Korpowski, pułkownik, 3 razy w Iraku, na misji, 2 razy w Afganistanie.
Mhm. No, znaczy się ma kompetencje.
Ma kompetencje jak najbardziej, tak mi się wydaje. Natomiast co wspólnego było ta postać miała wspólnego z lotniskiem? Otóż do niego właśnie szły raporty mówiące o tym, że na lotnisku są kupione i instalowane chińskie skanery i chińskie prześwietlarki, które nie wiadomo dokąd wysyłają paczki danych gdzieś tam w świat.
Mhm.
To, co bardzo niepokoiło niektórych ludzi na lotnisku. No a już wcześniej to oczywiście amerykańskie służby bardzo niepokoiły takie sytuacje i takie zachowanie tych urządzeń chińskich i one u siebie w Ameryce te urządzenia nie występowały, były powiedzmy nie dopuszczano do zakupu takich urządzeń. W Polsce je instalowano, no i ta informacja tam właśnie też trafiała do szefa RCB. Także tu jest ta łączność z wcześniejszym naszym tematem.
Mhm.
No i z tego, co udało mi się do...
Pan generał złożył dymisję z RCB rok temu mniej więcej.
Mhm.
To był chyba początek czerwca, nie, przepraszam, 2 lata temu, bo to był 2023 rok. 2 lata temu, na początku, pan pułkownik, przepraszam.
Pan pułkownik.
Wszystko mi się pomieszało. Widzisz, rok, ranga, wszystko. Złożył dymisję w połowie roku 2023, czyli jeszcze przed wyborami parlamentarnymi, które wygrała obecnie rządząca koalicja.
No ale jeżeli pan pułkownik dostanie się do BBN-u, to chyba jego szefem będzie pan Tomasz Szatkowski, bo to nazwisko się już pojawiało, ale według moich informatorów to jest najmocniejszy kandydat do objęcia tej funkcji szefa Biura Bezpieczeństwa Narodowego. Też ciekawa postać, w latach 2015-2019 podsekretarz stanu w MON-ie, potem ambasador RP przy NATO, a od 2024 roku doradca społeczny prezydenta Dudy. Więc to ma być...
Tak, ale wiesz co, z Szatkowskim to jest ten problem, że on miał nie otrzymać poświadczenia dostępu do niejawnych informacji. I to jest kłopot w kontaktach z NATO. To jest bardzo poważny kłopot w kontaktach z NATO. I Oczywiście, że może się okazać, że pan prezydent Nawrocki właśnie dlatego uzna, że Tomasz Szatkowski jest dobrym pomysłem, żeby trochę podłubać wokół Donaldowi Tuskowi, żeby utrudnić współpracę. Natomiast myślę, że o ile nie otrzymał wtedy poświadczenia, to nie otrzyma go teraz. Więc no, jak się jest szefem BBN-u, to raczej wypadałoby mieć dostęp do informacji niejawnych NATO, a ABW już Szatkowskiemu odmówiła tego dostępu.
Jak to się mówi, pokaże czas.
Tak, czas pokaże, proszę państwa. To jest ulubione dziennikarskie powiedzenie. Jak będzie czas, pokaże.
Co pokazuje nasz czas?
Nasz czas pokazuje, że właściwie możemy kończyć pierwszą część naszego podcastu w związku ze śledztwem. Zaprosimy państwa na część drugą, gdzie będzie trochę politycznie, no i będzie jeszcze też króciutko, króciutko, bo nie ma się co nad tym specjalnie długo zmużdżać, o tych taśmach, które ujawniła Telewizja Republika, a raczej nie taśmach, tylko nagraniach, a raczej nie nagraniach, tylko po prostu czymś, co gdzieś się znalazło w internecie. Więc o tym chwilę też porozmawiamy, bo mamy kilka tropów, skąd się mogły te zapisy wziąć. To był podcast W związku ze śledztwem.
Nowe odcinki w każdą środę znajdziesz w aplikacji Onet Audio, na newsweek.pl i na YouTubie Radia ZET.